Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. Letyshops to jest system cashbackowy, dzięki któremu odzyskujecie część kasy, którą wydaliście na zakupy w internecie. Allegro, AliExpress, Booking, RTV, AGD, MediaMarkt, gdziekolwiek kupujecie online, możecie odzyskać część pieniędzy. Działa to na bardzo prostej zasadzie, automatycznie. Rejestrujecie się, macie specjalną wtyczkę, którą możecie zainstalować do waszej przeglądarki, która powiadomi was o czekającym cashbacku. W prawym górnym rogu ona zaczyna wam migać. Wtedy wiecie, że macie dostępny cashback, wystarczy tylko kliknąć aktywuj i koniec. Wszystko dzieje się automatycznie. Kupujecie, prowizja wpada do was do kieszeni, którą możecie bezpośrednio wypłacić sobie na swoje konto bankowe bez najmniejszego problemu. Jak to działa? Bardzo prosto. Letyshops dostaje prowizję od sprzedaży, od przekierowania was na daną stronę poprzez właśnie korzystanie z Letyshops i dzieli się połową tej prowizji z wami. Czyli to po prostu jest wasz cashback, link do rejestracji oraz film prezentujący szerzej program Letyshops znajdziecie w opisie tego filmu. Takie rodzinne spotkanie przy grillu. <laughs>
Jest, idziemy!
Tu przyszedł rower dla Mai z firmy Dallas Bike jak zwykle. Będzie to taki sam rower dla mojej żony, tylko że na 26-calowych kołach dla tej oto damy.
A to jest to co to?
Cała radość, proszę bardzo, <laughs> możecie rwać. Nie da się, nie da się. <laughs> Może wam pomogę, co?
Nie.
Nie? No to ładnie trzeba tak, żeby ten karton nie na szczępy go porwać. Tu są takie zszywki.
No.
Już porwałaś tutaj. Tu, szar, tu są.
Właśnie tu.
No. Oj, super.
O, tu jest koszyk!
Spokojnie, bo może być przyczepiony do roweru.
O ja. Nie jest.
Nie jest przyczepiony, dobra, to chyba jest koszyk. Maja, karton trzymaj. O. A i otóż to kartonik odłożymy.
No ale mały. Mama, ja
Tak a propos, to jest już towar na brykiecik, no nie? Nie no, pomogę im. No i tak przykręcimy, aby. Teraz wywrócimy go do góry nogami, odejdź mamy. Co tu się stanęło? Kokofolijka, tu. No.
Koło?
Teraz tutaj trzeba rozpiąć. Mama, tu trzeba ściągnąć osłonkę. Tak ma być koło, tak czy tak? No.
Się ryba.
Nie wsiarywa, bo jest kierunkowy. No. 15 tradycyjnie. No proszę bardzo, od razu trafiłem. Lewy. Czy to będzie 15 też? No Boże, niesamowite. Aż tak idzie. Klucz 15. A drugi kręcimy w prawo, normalnie. Zaraz Maja zrobi pierwszy test jazdy.
Jej kierownica zostanie w rękach.
Nic jej nie zostanie w rękach. Tatuś jak skręci, to nie ma we wsi.
Zobaczcie, jakie opony, jak pomalowane beznadziejnie.
Czemu? To jest guma, to nie jest malowane.
Jaka fuszera odpierdzielona.
No tam się nie znasz.
Nierówno, brzydko.
Ładnie.
Brzydko, odwalone.
Dobra.
Ładny.
Włoski jakie wystają tu.
Oderwij je, można je oderwać?
No się zetrą. Jak opony wytrzymają, bo moje były do dupska.
Ok.
Teraz koszyczek.
Koszyczek.
Ale on wielki.
Ale on lekki jest ten rower. Kurde, lżejszy od twojego.
Ale on wysoki, ja nie usiądę na to.
Siądziesz.
Usiąść?
Siadaj, bo chcę zobaczyć. I na pedał naciśnij. Ten dolny.
I chyba najniżej na razie.
Tak, dobra, zostawimy ci najniżej.
No.
No i dobra, ten hamulec załóżmy, który trzeba będzie wyregulować. Trzymaj, Maja. Pijany, jak pijany zając. No i dobra.
Ja jestem głodna. Może tak, mamy rower.
No i dobra. Tak to wygląda. Wymaga paru regulacji jeszcze. Tak wygląda, wymaga troszeczkę regulacji. Założenia koszyka, ale to już zrobię offline. Oczywiście błotnik, który też jest, założymy zaraz. Nie żartowałem, pokażę wam z koszykiem. O, tak wygląda gotowy rowerek. Taki sam jak tamten. O, mały, idealny. Tak można dla dzieciaka idealny. Już niedługo pojedziemy sobie. Patrz, jaka muszka tu lata. O, widzicie? Kamery. O. Dobra, ale spadaj. Widzimy się w terenie. Pojedziemy się z Mają. Oczywiście ten rower zelektryfikuję na razie jednym z moich silników, ale docelowo będzie tu inny silnik, więc nawet tego nie będę pokazywał. Widzimy się w jednym z następnych odcinków w terenie. Cześć!